Dzień dobry kochani, dziś nagrywam filmik eksperymentalny. Zobaczymy, jak się nagra na zewnątrz. Wiele razy Wam obiecywałam, że będę Wam pokazywać, jak przyjdzie wiosna, lato, moje ulubione miejsca w Warszawie. No i postanowiłam, że zacznę to robić i teraz jestem w Łazienkach Królewskich. To jest restauracja Belvedere, troszeczkę z boku. Jest zielono, pięknie, jest cudownie, słuchajcie. Jest piękne niebieskie niebo, które nie potrzebuje filtrów, ani Photoshopa, ani niczego. Są bzy, które kwitną, są inne kwiaty. Jest po prostu cudownie. Zielono, soczyście, wspaniale. Ja często się wybieram na przechadzkę do Łazienek. Mieszkam zresztą nie jakoś bardzo daleko. Dziś akurat przed pracą, przed nagraniem programu w Onecie postanowiłam jeszcze zrobić sobie krótki spacer i z Wami pogadać. Chciałam powiedzieć o biskupie Rakoczym. To jest sprawa sprzed paru dni, ale jakoś nabieram takiego zwyczaju, żeby sobie troszeczkę też przetrawić i przemyśleć, żeby nie komentować, tak jak już Wam mówiłam, na bieżąco. Niesamowite jest to, słuchajcie, i to już jest po raz któryś i też pisałam o tym i kiedyś o tym rozmawialiśmy, że wszystkie media piszą o karze Watykanu dla biskupa Rakoczego, który ukrywał przestępców, pedofilów w kościele, krył zbrodnie pedofilii. I nie ma tej refleksji, że to jednak nie jest kara. I to mnie zadziwia. Jaka kara spotkała według Watykanu i powtarzających za Watykanem mediów biskupa Rakoczego? O, teraz macie piękne tutaj ujęcie, proszę bardzo. Jaka kara go spotkała? Otóż spotkała go kara zakazu wystąpień publicznych, celebrowania mszy i nakaz życia zgodnie z nakazami chrześcijańskimi w skromności i pokorze. No, sądziłam, że wstępuje się do stanu kapłańskiego, żeby żyć w skromności i pokorze zgodnie z Biblią, czy zgodnie z nakazami chrześcijańskimi, no ale może się mylę, może to jest jakiś rodzaj kary, może na co dzień księża imprezują, party, party i nagle nakaz życia w pokorze jest jakąś po prostu straszną i niesamowitą karą. No tak z tego wynika i tak na to wygląda. Oczywiście te inne zakazy, tutaj wstawiam cudzysłów, no to nie są żadne zakazy, bo niepokazywanie się publicznie i niecelebrowanie mszy to jest absolutne minimum. Jeśli chodzi o prawo kanoniczne, tak naprawdę ksiądz kryjący księży pedofilów powinien być natychmiast dyscyplinarnie wyrzucony ze swojej firmy, ze stanu kapłańskiego, bez możliwości powrotu i tak jak sobie to wyobrażam, to najlepiej jeszcze obłożone ekskomuniką po prostu. Cały czas, zauważcie, spaceruję po Łazienkach. Pedofilia to nie jest grzech, pedofilia to jest przestępstwo i krycie pedofilii to także nie jest grzech, to jest przestępstwo. To jest bodajże artykuł 259 i na pewno artykuł 18 kodeksu karnego. Oba te artykuły mówią O tym, że nie tylko pedofil jest winien, ale winien jest także ktoś, kto kryje pedofilię, kto mogąc zapobiec temu przestępstwu, wydać pedofila, nie robi tego, pomaga mu w dalszym dokonywaniu przestępstw. Próbuję znaleźć słowo, to jest niewspółsprawstwo w tym artykule 18, o, pomocnictwo, znalazłam słowo, to jest pomocnictwo. Tak było w przypadku biskupa Tadeusza Rakoczego i to, co powinno spotkać tego biskupa, właściwa kara, to jest aresztowanie, tymczasowe aresztowanie z uwagi na oczywistą, dużą możliwość mataczenia przecież, prawda? To jest osadzenie w więzieniu po sprawiedliwym procesie i udowodnieniu winy po prostu. I osoba, która pomaga pedofilowi, jest zagrożona zgodnie z kodeksem karnym dokładnie taką samą karą więzienia jak pedofil, czyli między 3, a raczej częściej 5, a 15 lat więzienia. I to powinno spotkać biskupa Rakoczego. I to byłaby kara. Rozśmiesza mnie w takim oczywiście czarnym sensie, czarnego humoru mówienie, że kara to jest zakaz wystąpień publicznych. To mniej więcej tak, jakby, nie wiem, w Onecie był pedofil albo w Radiu Nowy Świat, czy w jakiejś innej firmie, w której pracuję, a kierownictwo firmy by powiedziało, dobra, idź do domu, nie będziemy ci płacić, czy będziemy ci płacić pensję, ale nie przychodź i przez pół roku, rok nie prowadź programów, nie pokazuj się publicznie, żeby sprawa ucichła. Zero prokuratorskiego dochodzenia, zero kary, zero procesu. Żaden inny człowiek, który nie nosi sutanny, nie mógłby liczyć na tak dobre traktowanie i nie mógłby liczyć na takie fory. To jest stanie ponad prawem. Księża są specjalną kastą stojącą ponad prawem, niestety, bo każdy inny Polak odpowiedziałby karnie, miałby proces, siedziałby w więzieniu i tyle. Po prostu. Nie ma tu w ogóle o czym gadać. Fakt, że Watykan <laughs> uważa za karę za krycie pedofilii zakaz wystąpień publicznych, jest śmieszny. I świadczy też o degeneracji, degrengoladzie, jakimś kompletnym braku słuchu społecznego, ale też w ogóle przyzwoitości i przestrzeganiu prawa przez Watykan po prostu. I tu nie ma o czym gadać, to są oczywiste oczywistości. Ja już pomijam fakt, że powinny być też przeprosiny Kościoła katolickiego w Polsce dla ofiar. Przeprosiny, dlatego że nadal te ofiary są ignorowane. I powinny być wielomilionowe odszkodowania, moi drodzy, bo te sprawy, o których mówię, sprawy karne, no to powinny być za przestępstwa pedofilii, krycia pedofilii. Natomiast za ignorowanie ofiar w procesach cywilnych powinny być przyznawane wielomilionowe, wielomilionowe, kilkudziesięciomilionowe, wysokie, wysokie odszkodowania. No, <laughs> nie mówię o tym, że powinna być przeprowadzona reforma całej instytucji Kościoła katolickiego, gdyby rzeczywiście była w niej chęć zmiany czegoś na lepsze, a nie ma. No, kto się powinien tym zająć? Oczywiście nie sam Kościół, bo zgodnie z zasadą prawa rzymskiego, taką logiki też zresztą, nikt nie może być sędzią we własnej sprawie. Tu znowu pokazuję wam łazienki.
Przepraszam, że jesteście w pionie, nagrywam, ale tak mi po prostu wygodniej trzymać. Nikt nie może być sędzią we własnej sprawie, no bo nikt nie może i nikt z nas nie jest nigdy sędzią we własnej sprawie. To jest niezgodne z prawem i to jest po prostu w złym guście. Oprócz księży, oni są sędziami we własnej sprawie, oni chcą powoływać komisje wewnątrzkościelne, w których będą sami siebie osądzać i swoich kolegów. Oczywiście to jest nieuczciwe, niesprawiedliwe, niezgodne z prawem. Nikt na świecie nie ma prawa osądzać ani siebie, ani swoich bliskich, ani swoich kolegów, bo nie będzie to żadne osądzanie i tyle. I tutaj Kościół katolicki, księża nie są żadnym wyjątkiem. Wiele lat trwało budowanie takiego stanu rzeczy, z którym mamy teraz do czynienia, że no księża są takimi świętymi, ale ptaki, słyszycie? Że księża są takimi świętymi krowami stojącymi ponad prawem. Do tego się przyczynili wszyscy politycy, wszystkie rządy, no ale czas z tym skończyć. Kiedyś trzeba zrobić pierwszy krok ku nowemu. To nie dotyczy tylko księży. W ogóle w żadnym kraju, który chce być praworządny i demokratyczny, po prostu nie powinno być żadnej grupy ludzi stojącej ponad prawem i tyle. Prawo dokładnie tak, jak jest zapisane w Konstytucji, powinno być równe dla wszystkich, obowiązywać wszystkich tak samo. I premiera, i biskupa, i prezydenta, i katolika, i niekatolika, i rozwodnika, i geja, i lesbijkę. I powinno wszystkich dotyczyć tak samo. Prawa i przywileje zapisane w ustawach i konstytucji są takie same dla wszystkich i konstytucja mówi, że organy państwa, instytucje wymiaru sprawiedliwości powinny wszystkich traktować tak samo. No nie traktują i to jest do zmiany. Mówię o Kościele katolickim, no bo akurat te sprawy są na tapecie, ale patrząc szerzej z dystansu, w ogóle uważam, że mamy w tym Polsce problem, że z tym w Polsce problem, że jesteśmy strasznie postfolwarcznym społeczeństwem, które uważa, że pewnym grupom przywileje się po prostu należą i my sami, obywatele, uważamy to czasem za oczywiste. No tak nie jest, nikomu przywileje się nie należą. To nie oznacza, że nie istnieją okoliczności łagodzące, no ale każdą sprawę trzeba rozpatrywać indywidualnie, w oderwaniu od tego, do której grupy społecznej czy zawodowej należy przestępca. Ale zaczęłabym jednak zmianę od Kościoła katolickiego, bo to jest taka grupa kasta, która się rozpanoszyła najbardziej i po prostu ich przywileje, zobaczcie, takie wózeczki tu jeżdżą w Łazienkach. Zawsze chciałam się tym przejechać i mam nadzieję, że się uda. Zaczęłabym jednak od Kościoła katolickiego, dlatego że to jest najbardziej uprzywilejowana grupa. No dobrze, dziękuję, że byliście ze mną. Jeszcze kiedyś pokażę Wam inne fragmenty Łazienek, ale jest tu soczyście zielono i fajnie. A teraz idę na kawę, postaram się mieć dobry dzień, czego i Wam życzę. Do zobaczenia.